Cześć, witajcie.
Że tu dzisiaj wybroł samochody. Dzisiaj mamy samochody.
Tak, do rozpakowania.
Z Rumowce.
Tych właśnie tych, co wam pokażę, czyli tutaj na przykład mamy z 84 Mustang SVO. Taki fajny. Takich nie będziemy pokazywać, jak otwieramy. Później otworzymy, bo my tak specjalnie otwieramy, żeby nie poniszczyć pudełka. Myślę, że wam się będzie podobać filmik. Oczywiście dostawajcie łapki.
Tak, zawajcie łapki do góry. Do nas.
Okej. Franek, chcesz coś powiedzieć?
Nie.
To zaczynamy. To jest pierwszy. Ford Mustang STO z 1984. Pójdź, myślę, że wam się podoba. Okej. Dobra, kolejny. Kogo, Franek, mamy kolejnego?
Proszę.
Na końcu w ogóle będzie najlepszy, niespodzianka.
Tak.
Niespodzianka Hot Wheels, nawet nie wiem, co to jest. Jakieś... To jest Nissan Maxima Drift Car. Fajny. Później na końcu możemy pokazać...
Ej, mamy takiego samego.
Tak, tylko że inny kolor. Dobra. Taki fajny.
Mamy wam pokazać?
Franek, pokaż tamtego. Okej. To jest ten niebieski, a to jest ten. No to jest to samo. To też ma tą samą nazwę. Czekajcie. Tu pisze, nie wiem, czy widać. Nissan Maxima Drift Car.
Drugie, nieulubione.
Trzecie. Franka ulubione. Bentley Continental GTS. Jeśli źle wymawiamy, to powiedzcie w komentarzach. Z 2018 Hot Wheels. Tutaj piękny, fajny spoiler, metalowy oczywiście.
No.
Tutaj siódemeczka.
Piszę sławny w komentarzu. Mi się podoba. A wam?
Piękny. Dobra. I teraz będzie ostatni taki. Dobra. To jest Turbin Sulobin? Nie wiem.
Nie znamy.
Takie coś. Nie wiem, czy to jest prawdziwe auto, czy nie. To ma jakąś taką funkcję, nie wiem jaką, ale tutaj jest, że coś tam robi do góry. Później jak otworzymy, to sprawdzimy. To na końcu filmiku. Dobra. I teraz przejdziemy do najlepszej części. Franek, weź tak.
Okej. Na raz, dwa,
Trzy. Dobra. To jest to. Franek, weź tak trzymaj. Tutaj.
No.
Nie. Telefon.
Okay.
Niżej trochę. Dobra. To jest to. Mam nadzieję, że widzicie.
Proszę to. Tutaj samochód, doda 100, doda 100.
Dobra. Niżej trochę. Okej. Widzicie?
Tak, widzimy.
I otwieramy.
I co to będzie?
Zrób na dół.
Uwaga.
Franek!
A, uwaga.
No po czym? Okej.
Uwaga.
Najpierw zobaczmy to. To jest taka jakby gazetka. Hot Wheels tutaj jest.
Okej, gazetka Hot Wheels.
Takie coś.
O!
Rysowanka.
Rysowanka.
Super, naprawdę. Franek, pokaż.
Patrz to! A patrz tutaj McLaren.
Czekaj. Chwilę. Już wam pokazuję.
To jest Supra?
McLaren P1. Nie. Ford Falcon Race Car. Honda Civic typ R. Czekaj. Jakiś Truck Reaper. Overborder. Formuła Flashback. O, ta formuła może być fajna.
No.
Jakaś Gazela R. Gruppo X24. Aerodynamic też taka jakaś ten. O, i to wygląda trochę jak Supra.
No.
24/7. Nie wiem, co to jest.
Ja myślę, że dostałem to. Chyba. Takie.
Czekaj, nie patrzymy.
No. Dawaj tą teraz kartkę.
Czekaj, tutaj coś jeszcze mamy. I to jest chyba naklejka.
Tak, naklejka.
Fajna.
No.
Okej. I teraz
Okej, teraz najlepsze. Najlepsze. I uwaga.
my, Franek, zamykamy oczy.
Okej.
Zamykamy i powiedzcie, co to jest. 3, 2, 1.
Bye.
Otwieramy. Uuu, formuła.
Uuu!
To jest formuła Flashback. Zobaczcie to.
Formuła Flashback.
Tutaj ma taki tyk, tył metalowy, taki srebrny.
Jaki jest szybki.
Tutaj.
Uuu. Szybki.
Tutaj Franek. Fajny tutaj w środku.
A ja myślałem, że dostałem takiego.
Uuu, koło super. Jakiego myślałeś? Franek myślał, że dostał tego. Ale nieźle.
Mi się ten podoba.
Powiem wam.
Pożególny i ten.
Frankowi się podoba Honda. Mi się podoba Super McLaren P1. Ale zobaczcie to jeszcze. Okej.
A w środku jest luzik.
Fajnie. No tak słabo widać. Czekaj. O.
Jest luzik? O, teraz widać.
Tutaj nie wiem, czy widzicie, jest szósteczka.
No widzę.
Fajne ma tutaj czerwone koło. Myślę, że wam się podoba filmik. Za chwilę będzie cięcie i pokażemy wam, jak otworzyliśmy już to auto. Dobra. Cięcie, pa. Dobra, wróciliśmy. Cześć. Po jakoś 10 minutach. Proszę, tutaj jest.
Ale nie musimy ich psuć opakowania. My mamy już je otwarte.
I pasło.
Wiecie jak? Proszę, macie Hot Wheelsa, macie patyczek od uszu, taki wiecie, no patyczek od uszu.
No.
I macie zmywacz do paznokci, zamaczacie i tak, nie wiem, 4 razy powiedzmy tutaj i tutaj. Ta linia i tutaj. I tak powiedzmy te 4 razy. I później tak odrywacie trochę. No i macie auteczko. Myślę, że fajne.
Nie zawsze, ale ty to mnie zapraszam na przejażdżkę do mojego BMW.
Franek to nie BMW. Poczekaj.
Wiem.
Idź zobaczyć. O, widzicie w środku? Tu myślałem, że przybliżę.
Ej, psy bliskiego luzika.
Poczekaj. Uhu!
<laughs>
Dobra, a to jest ten, który nie miał opakowania. Dobra.
I po co to, po co to?
Poczekaj. No nie wszystko naraz, Franek!
Okej?
W ogóle oni tego nie widzieli. Tutaj mamy tego Bentleya.
Franek, czyli ja.
Myślę... Cicho! Oni wiedzą. Tutaj jest taki. Myślę, że fajny. Taki jakby zielony lakier, karbon. Fajny, nie? O.
Mhm.
Tutaj napisane Bentley. Dobra. I ostatni jest... A nie, nie ostatni, przedostatni. Mamy tutaj tego. Czekaj, o, dobra, wyjęty. I patrzcie, on robi takie coś, że tutaj ma... Patrzcie, ma tutaj takie czarne. I tu się wygina.
Ale fajne.
Dobra. To było tutaj tak narysowane. Okej. I ostatni jest ten Nissan Maxima Drift Car.
Tutaj.
Okej. Fajny.
Jestem co sprawdzić.
Tutaj.
Mhm.
Poczekaj. I tutaj ma brata bliźniaka.
Biznesy.
Ten sam tutaj napis.
Jo. O mój Boże.
Te same silniki. Te same chyba wnętrze. Wnętrze, przepraszam. Tylko inny kolor.
O ja.
No bracia.
Co się z nami stało?
Fajnie. Dobra. Chyba już kończymy na dzisiaj. Dajcie
Łapki w górę.
i subskrypcję na... Ale oczywiście nie namawiamy.
Zła nie śpiewam. <laughs>
Dobra. Pa, pa, nara.
Nie to.